Cieszę się, że razem z naszymi handlowcami z ulicy Długiej, ale nie tylko, udało się właśnie na tej naszej historycznej ulicy przygotować specjalnie na dzisiejszy dzień pewne spotkanie. Są konkursy, atrakcje. Słyszałem, że bieganie w szpilkach jest nadal bardzo modne i mam nadzieję, że służba zdrowia nie będzie miała więcej pacjentów. Szanowne panie, życzenia króciutkie, ale od serca, tak jak zawsze staram się. Myślę, że najważniejsi w życiu obok was są panowie. Chciałbym, żeby ci panowie zawsze doceniali waszą obecność, waszą pracę, której często nie zauważają, bo albo nie chcą zauważyć, albo nie potrafią, ale tak naprawdę myślę, każda rodzina właśnie na, si na sile pa pań płynących, tej sile wewnętrznej, determinacji, wychowaniu dzieci, to jest właśnie wasza wielka rola. Coraz więcej pań spe- chce się spełniać w biznesie i także tym gratuluję tych odważnych decyzji, mądrych decyzji, ale jedna prośba, żeby nie zapomniały o tym, że to tylko panie rodzą dzieci, także chciałbym, żebyśmy wszyscy szczęśliwie, a panie szczególnie tak uśmiechnięte jak dzisiaj były przez cały rok. Wszystkiego najlepszego. Brawo! Brawo! Lepszego? Jeszcze jeden, proszę nie uciekać. Wszystkiego dobrego. Tak? Dziewczynką jesteś? Jak masz na imię? Figa?
I Wiktoria.
Wiktoria, wszystkiego dobrego, mamie również, tak? Proszę bardzo.
Dziękuję.
Grzeczności, wszystkiego dobrego. Wszystkiego dobrego, proszę. Panie nam ucieka, nie uciekają. Wszystkiego dobrego. Co? Życzę co najmniej dziesięć razy więcej od chłopaków albo mężów, nie wiem jak to wygląda. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.
Wszystkiego najlepszego życzę. Wszystkiego dobrego. Dopiero. Proszę bardzo.
Będzie świętowanie.
Wszystkiego dobrego. Proszę bardzo. A ze szkoły?
Tak.
Tam u góry?
Nie. Z Miedzynia.
Ojej, dziękuję bardzo.
Dobra, to wracamy.
Wszystkiego najlepszego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję uprzejmie.